Cześć, zapraszam Was dzisiaj na przegląd modowy z PEPCO. No więc zaczynamy. Na pierwszy rzut idą dresy w kolorze niebieskim. Bardzo wygodny ten dres. Kosztują spodnie 40, bluza przepatrzyłam trochę. Ale zobaczcie, tak się to prezentuje. Bardzo wygodne. Ja tutaj mam chyba rozmiar S. Można sobie tutaj związać jeszcze ten sznureczek. No i tą bluzę zawsze tak podwijam. Mi jest tak wygodniej. Natomiast można ją tu niżej opuścić. O, tutaj mamy tą bluzę 40 zł w kolorze beżowym. Bardzo fajna na jesień będzie, na długie wieczory, na jakieś spacery, czy na rower, wycieczkę w góry. Zobaczcie, można ją tutaj taką opuścić, natomiast ja lubię ją taką krótszą, zbluzowaną. Bardzo przyjemny materiał, taki modny beż. Mamy taką naszewkę tej firmy. No i tutaj jeszcze zestawiona z leginsami, bo ten kolor bluzy pasuje praktycznie do każdego rodzaju spodni. No i zobaczcie, tutaj jest już futerko zimowe. Swoją drogą wyszłam z nim ze sklepu. Bardzo mi się podobało. Za 60 zł będzie fajnie tak na co dzień już na jakieś jesienne i zimowe dni. Bardzo ładny też kolor, też uniwersalny do wszystkiego. Akurat mam tą bluzę, bo nie wzięłam sobie żadnego sweterka z wieszaka, żeby pomierzyć. Ale bardzo dobrze się to prezentuje. Myślę, że za 60 zł, nawet jeżeli na 1-2 sezony by to było. No i tutaj mamy kolejną bluzę, też taką już ku jesieni. Ona jest welurowa, do niej są welurowe spodnie. I jest od rozmiaru S do XL, czyli do XXL. Również można ją tutaj tak naciągnąć czy zbluzować. No i sweterek, bardzo ładny kolor, taki niebieski. Będę go mierzyć jeszcze. Dobra, tutaj jest już przymiarka z kabiny. No i tak się prezentuje. Też można go zbluzować, można go tutaj sobie naciągnąć. Fajnie będzie pod jakąś właśnie nawet ramoneskę czy marynarkę. Najmilsza rzecz, jaką spotkałam w PEPCO dzisiaj, to jest ten sweterek. No, ten też się bardzo fajnie prezentuje, ale ten biały jest całkiem puszysty. No i kolejna rzecz to jest taka kurtka ze struktury baranka. Taka bluza, kurtka, jak były też modne w poprzednich sezonach. No i kolejny must have jesienno-zimowy, czyli piżamka, taka sukienkowa, welurowa, bardzo przyjemna.
Myślę, że to nie jest, jest to jako piżamka, ale spoko też na co dzień po domu, jako taki dresik luźny. I bodajże 45 zł. A tutaj mamy teraz plecaki w ciekawym kolorze. Myślę, że też fajnie do jakiegoś do trencza będą pasować. No i taka torebka obok plecaków, także też Wam pokażę. Torebka, taki koszyczek. No i wracamy do tego swetra. Teraz go będę mierzyć, także zobaczycie, jak jest. Jest tak bardzo przyjemny, ale kosztuje 60 zł, także nie mało, jak na PEPCO. I zobaczcie, jak się prezentuje. Czy do jakiejś nawet spódnicy woskowej, ołówkowej miało być. I tutaj mamy teraz torebki, też fajne, takie beże. Ja bardzo lubię teraz wszystko w tych kolorach beżu, także taka torebka będzie też fajnie do jakiegoś trenczu pasować. I mamy sweterek czarny. Tutaj jest taka kurteczka, bluzko, kurtka skórkowa, piękny zielony kolor. I kolejny beżowy sweterek za 35 zł z pięknymi guziczkami. Kolejny mięciutki sweterek, tym razem w kolorze oliwkowym. O, i ta bluza. Szkoda, że jej nie zmierzyłam, bo później już zapomniałam i się potem nie wracałam, ale jest z tej firmy Cardiobany S do XXL. Myślę, że spokojnie zakryje tyłek gdzieś tam przed kolana. No i takie piękne spodnie. To jest też mój ulubiony kolor butelkowej zieleni. Także nie wiem, czy nie znajdą się w mojej kolekcji ubrań sportowych. Na razie ich jeszcze nie wzięłam. I tutaj mamy jeszcze różne paski, też bardzo fajny dodatek do stylizacji. Najbardziej podoba mi się chyba ten brązowy. No i przegląd leginsów jeansowych po 35 zł.